No i startujemy. A ja witam wszystkich. O, można wybrać teraz autko.
O. Wiecie, czerwone to szybkie, nie?
Ta, czekaj, ja chcę...
I czemu ono jest różowe? Ono nie ma być różowe. Czerwone szybkie. O, możesz znaleźć w workshopie coś?
Właśnie widzę, że można w workshopie, ale tak szybko chcę... Kibel.
Ha, okej. Może być?
Pianino. A. Dobra. Jedziemy.
Lecimy.
Boże, tak na koniec Minecrafta.
<laughs> O co ci chodzi? Jaki koń z Minecrafta?
I Mario Kartsy, kojarzysz, o co chodzi z nim?
Nie mogę zmienić perspektywy kamery?
Chyba nie, nie wiem. Ale pułapki może zostawiać, albo...
Klikniesz E, to... Yy, to możesz tam... Mm, Jezus Maria, jak ja nie umiem ogarnąć.
O nie, jestem drugi. Judy mnie wyprzedziła.
Pod E to ja mam ten, że robię Hong Kong,
To można kliknąć.
Boże. A, mam boosta.
Hong Kong.
A.
Ja i mój kuń.
Dobra. Pierwsze koło zrobione. Cztery chyba się robi tutaj.
Fajnie. O.
Jezus, jak ja pojechałam, prawie umarłam.
<laughs> Zabawne. Ponieważ prawie umarłaś.
Boże, jak Judy wyprzedziłaś.
Bo ja skrótem pojechałam.
Dobra, możecie... O kurde. Ja nie ogarniam skrótów tu w ogóle, powiem szczerze wam. Zresztą nie każdy to jest skrót.
Ja przez przypadek wjechałam na skrót.
Jak mogę wyku- wyko- wykorzystać te melony, które mam?
Ale to jest trzecia. E, naciskasz myszkę. I dają ci boosta chyba chwilowego. A jak trzy użyjesz chyba naraz, to jest szybciej. Albo jakoś tak było. A, prawy przycisk myszy możesz obrócić do tyłu się i perspektywą.
A na tyle to, no.
Okay.
Boże, wpadłem we własną pułapkę. Jestem pijany.
Ale mam fajnego konia.
Nice shot.
Final lap. Okej.
Boże, jak ja nie umiem jeździć tym.
A to jest łatwe.
Dla ciebie.
Nie. To wszystko.
Przecież ja się strasznie obijam o bandy. Nie umiem tym skręcać dobrze.
Final lap.
No co, tak naprawdę W S D używasz, nie? Ojej, sama w swoją... O, moje własne piwo mnie pokonało.
No, ja też piwo własne. No nie. O!
Ale kiciuś.
Trafić Judy. Zniszczyć Judy.
Nice approach.
Ktoś wpadł w...
Finish.
O. Wszyscy dojechali. Teraz druga... A, to było już po prostu.
Ja i mój kuń.
Bo czasem są jeszcze, że masz po dwie mapy. Możemy wyścigi jeszcze.
Ja i mój kuń.
Tylko jest osiem.
I dwa tysiące czterysta za to, tak o.
No.
Ej, to to jest fajne. Chodźmy teraz na to.
Tutaj chodź może. No, chodź, Caryca, bo to jest drugie, to jest to samo co było.
Albo to jest fajne.
Chyba, czy nie?
Albo to o, to fajnie wygląda.
Caryca, chcesz tą samą mapę?
Mhm.
O, wyszło akurat na nasze.
Mhm.
Na jego.
Nie no, nasze, bo ty powiedziałaś chyba to samo co ja, Manuel.
Nie, no to ja się zdecydowałam potem inaczej.
Że korci mnie wybrać inny samochodzik.
A to możesz teraz?
No teraz szybko.
Mogę teraz zmienić. <laughs>
Workshop.
Ej, moją postać usunęła. Jeju.
Bo czasem nie ma miejsca na nią.
Ale nie, chodzi mi o, że zmieniła moją postać, w sensie, że to pod co pod co mam. Normalną postać, którą miałam. Tego Eevee. To takie zielone, boże, brązowe stworzenie, które miałam. Jako swój awatar.
A.
To ja mam teraz podstawową.
Dobra, zobaczymy, co weźmie nam. Ja mam tej fightera teraz.
O nie, dobra. Essa, jestem z powrotem Eevee.
A, tej fighter!
Ojej!
Kurwa nie, tylko nie to.
Dobra. Street. Spitfire.
Tak. Ojoj. O, fuck! To jest skrót, wow! Tylko zwaliłem z tym. Judy, oszukujesz.
Dlaczego?
Jesteś szybsza niż my.
Nie jestem szybsza.
Spitfire.
<laughs> Ojej, nie, nie był mój, nie był mój, nie mógł być mój. Ja nie stawiam słupka w takim miejscu.
O nie, jestem pijany.
O nie, przykro mi.
No.
Nie pij tyle.
Słońce w ciebie leci.
Nie! Jak działa słońce?
No, że trafia zawsze pierwszą osobę.
Aha, bez sensu.
Chyba tak samo jak kula działa, czy coś.
Kula daje kula. Tu się da skakać! Nie. Tak, nie, tak. Nie wiem. Dawać.
No, przypomina mi się ta mapa, bo już kurde grałem, ale...
Ja też w nią grałam kiedyś.
No. A, fokusować się na Judy. Wal słońcami, caryca.
Jakimi kurwa słońcami?
Ani razu nie dostałam nic takiego nawet.
Nie? Nie zostałeś słońcem na mordę jeszcze?
Ja też nie.
Nie, cały czas dostaję piwo albo te, te, te takie słupki śmieszne.
Nie, najgorzej.
Wyjebało mnie.
Gdzie cię wyjebało?
Ale zarąbiste auto, caryca.
Poza mapę. No wiem.
E, fajne, monsterkowe.
<laughs>
Używaj tego boostu, co masz do speeda.
No.
Ale rzeczywiście się obijasz jak ja na poprzedniej mapie.
Znaczy ja dostałam w ogóle piwko, więc no.
No ja też.
<laughs>
Dobra.
Jestem lepsza.
Jeszcze raz ta mapa czy inna?
Jakakolwiek. Podoba mi się ta gra.
Dobra.
O, teraz, teraz to.
O.
A widzisz, teraz się zgadzamy.
Dobra, to ja wezmę to.
Aha. No to nie.
Ha, na moje znowu.
To się... Pytało cię normalnie serce?
Tak, tak, nie, bo
Okej.
A nie, to jest ta sama mapa, dobra.
pokazywało mi tak typowy pojazd. Ready, set, go! I czemu ja nie mogę? Gdzie ja w ogóle jestem?
Ja zgubiałem w ogóle, co się dzieje. O nie! Wziąłem coś, ktoś wziął i nie mogłem ten...
X D. Zjebałam zupełnie.
W drugą stronę pojechałaś?
Ta. Ale czy po prostu mnie wyjebało tam do tyłu i nawet nie wiedziałam, gdzie ja byłam. Znowu?
Kiedyś Judy oberwie którymś z ananasków. Których wróci z e, słońc. Które mi się myli. No nie, Judy!
<laughs> Dominacja genetyczna. O, nie! Ale dlaczego to nie... A, to <laughs> ja tym nie dostałam. Jak coś.
Nie wiem, ale mam nadzieję, że cię dorwie.
Nie dostałam tym jak coś. Poważnie. Ta piosenka tak idealnie do tego pasuje, co jest.
A ja jestem pijany, ja nie wiem, co ja robię. Ale prowadzę auto.
The fuck?
Co do diaska.
Nie lubię tej mapy.
Ja lubię wszystkie.
Możliwe.
Kocham mapę do tej gry, kocham tą grę.
O, Carycę wyprzedziłem. O nie, coś dostałem jakieś spowolnienie czasu od, od Carycy, bo Caryca użyła spowolnienia czasu, żeby nadrobić.
Wow! Ale ładnie teraz. Ale ładnie było.
No.
A.
A.
Pierwszy raz w to przez przypadek trafiłam.
Przeskoczę. Znowu nie przeskoczę, no kurwa.
No.
Musisz z shiftem.
Z shiftem?
Shiftem?
No, z shiftem jest zawsze szybciej, nie wiecie? O kurde. Znaczy nie no, trochę się śmieję, trochę mówię na poważnie, ale wydaje mi się, że shift coś tu dawał, albo control to był...
Nie, to nie daje.
No i nie daje nic. Oj, wloczył, wloczył.
A może control coś
O Boże.
O Jezus, i od razu też?
dawało?
Ale to dobrze, bo i tak mnie nie nadgonicie. Jezus, czy to musi tak lecieć? Proszę, weź to zabierz.
To ma lecieć.
Co te kule robią?
No ja biorę je, żeby goniły cię.
Ja pie... Przecież ja nie mogę nic zrobić.
No i dobrze.
Ej, bez przesady. Ej, bez przesady.
Boże, i wygrałaś! Wygrałaś, bo się w kamień wywaliłem, już prawie cię dogoniłem. Już cię widziałem. O!
A nie, to jest dopiero ostatnia!
A, dobrze.
Oj nie.
Młe. W ogóle rozwaliłem twoje piwo jedno.
Okej, miło.
I ominąłem właśnie wszystkie pułapki, które mogłem zdobyć i wszystkie złe rzeczy, które mogłem...
Okej, to dobrze.
Może...
Cieszę się.
To się... Nie do końca dobrze, ale...
Dla mnie świetnie.
Może, może trafię kulę teraz. Nie, trafiłem tarczę. Mogę starnować coś.
Jezu.
Kolejna tarcza, serio?
Mój Boże, dobrze.
Czemu dostaję same rzeczy, jakbym był pierwszy, a kiedy potrzebuję rzeczy, żeby cię zatrzymać?
Ja bym chciała dostawać tarczy, nie miałam ani jednej tarczy.
Bo jesteś pierwsza, to dlatego.
No właśnie, ale mówisz, że dostajesz rzeczy, jakbyś był pierwszy.
A, no, że do spowalniania cię. Może mi się uda. Nie, już dotarłaś, kurde. Zabrakło mi dziesięć sekund.
Zdziwiłbyś się jednak, że dziesięć sekund w grach wyścigowych to jest cholernie dużo.
No.
Po każdym dircie, którego przegrałam i Forzie, nawet sekunda potrafi być...
No, Caryca robi jeszcze poprzednie okrążenie, więc będzie śmiesznie.
Tak?
No.
O mój Boże.
No bo ona wpierdzieliła się na początku, pamiętaj, pod prąd. I teraz leci też pod prąd.
Nawet nie o to chodzi, że pod... Michał, wiesz, co jest moim największym problemem?
Lagi?
Nie lagi, to, że ja nie jestem w stanie po prostu przeskoczyć przez checkpointa.
Nie wiem. Czasem robisz tak, że skręcasz w lewo, robisz dodatkową rundkę jakby, nie wiem czemu.
Ale nie jestem po prostu w stanie przejechać przez tą... Yy, co, co dalej jest?
Lol.
Po prostu nie jestem w stanie.
Ciekawe. O, świnka teraz widzę. No.
Oj tak.
Dobra, ale kończymy na dziś chyba. Więc...
Na śwince ta postać wygląda bardziej swag.
Tak.
Esa.
A ja, ja się ze wszystkimi żegnam. Żegnam lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu.